Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Odyssey. Naszym dzisiejszym zadaniem jest gra na czas. Mamy znaleźć i zdobyć odtrutkę. Tutaj mamy konkretną warownię, więc pozwolę sobie znaleźć najdogodniejsze... Uda mi się tu przejść? Najdogodniejsze wejście.
I should be careful. High security here.
By w pierwszej kolejności tutaj założyć zasadzkę na tym palenisku. To chyba najlepiej byłoby się dostać na tę wieżyczkę. O! Widzicie? Tam jest biały niedźwiedź. Ciekawe. Dobra, chodźmy tędy. A co my tu mamy w ogóle? To jest jakieś wejście, czy... O kurde. <laughs> Może lepiej nie tędy. Okej, rozejrzyjmy się. Palenisko jest tutaj. Fajnie by było się przedostać. Powiem wam tak, to będzie cud, jak mnie nie zauważą. Szczególnie, że tutaj jest jeden ziomek. Kurde, przecież jak ja tu zejdę, to oni mnie wszyscy zaatakują. Kurde no. Stało się... Ja pierdzielę, stało się coś, <laughs> czego nie przewidziałam. Czyli się podpaliłam. Ja nie wierzę w to. Ale to było tak idealnie wyczute. Normalnie chyba nie mogłam lepiej się tam przedostać, ale ja nie wierzę w to, że po prostu wdepnęłam w ten ogień. Nawet nie zauważyłam go, żeby w jakiś sposób uniknąć tego wybuchu, ale... Ej, a gdyby to zrobić w ten sposób, że
The watch will be vigilant here.
zamiast tam iść w to miejsce i robić tę pułapkę, to ja bym tam może po prostu strzeliła w ten dzbanek i to wtedy samo wybuchnie. Może to nie jest głupi pomysł? Bo przeciwników tutaj jest naprawdę sporo, więc No jo, teraz akurat kurde nikogo tu nie ma, nie? Czajcie? Po prostu miałam potężny niefart za pierwszym razem. No ale nic, no, człowiek się uczy na błędach. Teraz się nie powinnam podpalić. Chociażby dlatego, że pada deszcz. Nikogo tu nie ma, nieprawda. Przewidziało ci się, ziomeczku. Dobra, żeby ich tu wykończyć, fajnie by było to jakoś rozplanować sensownie. Okej. Jeden z głowy. Dobra. Elegancko. Weźmy teraz tutaj tego.
Tutaj mamy jeszcze jednego, który sobie tak ładnie samotnie stoi. Tego bym mogła zajść, ale zdecydowanie musiałabym się tam jakoś przedostać w inny sposób. Tutaj niby jest dwóch. Kurczę, no akurat musiał teraz przyjść.
Who's whistling?
No chodź tutaj, chodź. Nice.
A whistle?
Weźmy teraz tego.
What? Huh? Someone's here!
No ale naprawdę tutaj te komentarze są zbędne. Okej, ci są już z kolei za daleko. Dobra, a ten?
Who's doing that?
Dobra. Teraz jeszcze tutaj jeden idzie. Kurde, dwóch. To już trochę za gęsto.
Was that a whistle?
Dobra, w ostatniej chwili w sumie.
Dobra, myślę, że już troszkę ich tutaj za dużo leży. Chyba w żaden sposób nie dałoby się ich nie zauważyć. Nie zauważyć. O, to miałam na myśli. Ale miejscówka do wyciągania ich w krzaczory naprawdę dobra. Tutaj w sumie tylko ten stoi. Oż kurde.
I'll cut you!
Za mocny. To nie ja.
You, why are you here? What are you doing there?
Pięknie. Dobra, już myślę, żebyśmy sobie na spokojnie poradzili z nimi. Okej. Tu jeszcze jest jeden. Aj, kurczę, akurat odszedł.
Huh? I guess I'll go look then.
Dobra.
That's odd. I should go look. Huh?
Tu widzę, że jeden przyszedł. O kurde.
Dobra. Ile ich tutaj jeszcze jest tak ogólnie? Tu widzę jeden. Łe, to już się nie ma co kitrać. Praktycznie mamy sprawę załatwioną. Dobra. To idziemy sobie tutaj zebrać co nasze. Czyli tak, tutaj mamy, co mamy jeszcze do ogarnięcia? 3 zapasy wojenne i 3 skarby. Okej, tu mamy pierwsze zapasy. Aj, kurczę. Przydałaby się jakaś odporność na płomienie. Okej, tutaj mamy skarb. Przy okazji odtrutkę. Fajne jest to spowolnienie, kiedy nas zauważą. To nie zdążą się jeszcze ogarnąć, a już po nich. Dobra, tu musimy jeszcze na dół zejść. No i jeszcze 2 razy zapasy. I lecimy z odtrutką. Dobra. No i po drabince na górę.
Nice. Zobaczmy zatem. Skorzystajmy. Aha, dobra, musimy wyjść tutaj z tej strefy zagrożenia. Lokacja ukończona. Skorzystajmy teraz z szybkiej podróży. I chodźmy szybko ratować naszego przyjaciela. Mam nadzieję, że zdążymy.
Here, I have the antidote.
More wine, please, to wash away the taste.
A treatment worthy of Hippocrates.
I can already feel my stamina returning.
<clears throat> Didn't you have one last fight in the Pankration?
Let's go.
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!